Środowisko piłkarskie jest w szoku, nieprawdopodobna informacja. Nie żyje Boniek, legendarny tak naprawdę piłkarz, nie żyje, zmarł Boniek, legenda praktycznie polskiej piłki. No właśnie, dzisiaj na temat tego zawodnika przedstawię także jego biografię, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj na temat zaskakującej tak naprawdę informacji, która obiegła całe środowisko sportowe, także tutaj dziennikarskie media podały taką informację. Nie żyje Boniek, tak, a więc legendarny tak naprawdę piłkarz, e, który przecież tutaj występował e, tak na, na szczeblu lokalnym, ale zawsze miał tutaj tak e, praktycznie serce do gry. Tak, nie żyje Józef Boniek, ojciec e, tak naprawdę Zbigniewa Bońka. Sam Zbigniew Boniek wypowiadał się na temat swojego ojca w ten sposób, cytuję. Mój ojciec grał twardo, przed nikim nie pękał, ale nie był brutale, brutalem. Przeciwnicy go szanowali, a czołowy polski napastnik Marian Norkowski mógł się poświęcić strzelaniu bramek dla Polonii, bo wiedział, że z tyłu ma Bońka, który zatrzyma przeciwników. Ja za bardzo nie pamiętam ojca z boisku, ale jego cecha, ale jego cechy na pewno przejąłem. Dopóki jest szansa, to walczę, kiedy nie ma też, żeby móc spojrzeć sobie w twarz. Koniec cytatu. Tak właśnie powiedział Zbigniew Boniek, prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej w wywiadzie dla Rzeczpospolitej na temat swojego ojca, tak, Józefa Bońka. Natomiast przedstawię też tutaj karierę piłkarską Józefa Bońka. Józef Boniek urodził się dwunastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w Nakle nad Notecią. Natomiast zmarł dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Polski piłkarz i trener, ojciec Zbigniewa Bońka, tak? I teraz kariera sportowa. Karierę piłkarską rozpoczął w zespole Czarni Nakło nad Notecią. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmego był zawodnikiem drugoligowego klubu Zawisza Bydgoszcz. Wystąpił co najmniej w stu dwunastu meczach. Strzelił jedną bramkę w latach od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego występował w Polonii Bydgoszcz, w tym, w, a w tym w latach pięćdziesiątego dziewiątego do sześćdziesiątego pierwszego roku w pierwszej lidze. W Ekstraklasie rozegrał sześćdziesiąt spotkań. Po zakończeniu kariery zawodniczej pracował jako trener między innymi Czarnych Nakło od sześćdziesiątego szóstego do sześćdziesiątego ósmego, Unii Solec Kujawski i Gwieździe Bydgoszcz. Tak? W tych właśnie zespołach praktycznie tutaj występował ojciec Józefa Bońka. Oczywiście tutaj ojciec, tak, tutaj Zbigniewa Bońka, no nie miał takich spektakularnych sukcesów, tak jak Zbigniew Boniek, jeśli chodzi o reprezentację Polski w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Tak, no wiemy przecież, że Zbigniew Boniek był gwiazdą tutaj, jeśli chodzi o polską ligę, a także później Juventus Turyn. Natomiast no, Pamiętajmy, że to po prostu właśnie tacy zwykli ludzie, tak, którzy tworzą piłkę nożną, którzy właśnie szkolą młodych piłkarzy, to oni dają najwięcej praktycznie w tych pierwszych latach. No i to oni też zarażają tą pasją, tak, później kolejne pokolenia swoje dzieci, rodziny do piłki nożnej i z tej pasji później rzeczywiście, tak, no, są piłkarze, tak, którzy rzeczywiście, no przede wszystkim do piłki nożnej trzeba mieć pasję w pierwszej kolejności, a dopiero później myśleć jakby o pieniądzach, o sukcesach, sławie i tak dalej. Natomiast no właśnie ta informacja przykra dotarła do nas, także ojciec Zbigniewa Bońka zmarł praktycznie w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Na pewno tutaj no, to jest smutna informacja dla prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. No i te, te cechy charakteru, tak, o których właśnie mówił tutaj Zbigniew Boniek, tak. Mój ojciec grał twardo, przed nikim nie pękał, ale nie był brutalem. Przeciwnicy go szanowali, a czołowy polski napastnik Marian Norkowski mógł się poświęcić strzelaniu bramek dla Polonii. Czyli podobnie praktycznie grał tak jak Zbigniew Boniek, tak, twardo, przed nikim praktycznie nie pękał, tak jak Zbigniew Boniek nie obawiał się wyjecha- wyjazdu praktycznie do Włoch, tak, nowa kultura, praktycznie nowy język, tak, tutaj też szatnia musiała go praktycznie zaakceptować. Wiele przecież jest tych anegdot, powstało filmów i także książek na temat tego, jak pierwsze kroki stawiał praktycznie Zbigniew Boniek za granicą. No i rzeczywiście Zbigniew Boniek niczego się nie obawia. No dzisiaj praktycznie jak piłkarz wyjeżdża za granicę, no to może wszystko sobie sprawdzić wcześniej na YouTubie, tak, menadżer mu wszystko zaklepie i tutaj oczywiście mieszkanie, tak, jakiś nocleg, załatwi mu praktycznie tutaj ten wyjazd cały, tak, od A do Z, logistycznie. Piłkarz ma tylko po prostu wyspać się, pójść na trening, tak, wykonać jak najlepiej swoją pracę. Natomiast no, w tamtych czasach zupełnie było inaczej, tak, było też w ogóle ciężko, jeśli chodzi o sam wyjazd za granicę, tak, trzeba było uzyskać pozwolenie, to nie było takie proste, tak. Są przecież tutaj całe historie, anegdoty związane z tym, z wyjazdem praktycznie Zbigniewa Bońka, że przyjechali tutaj włodarze Juventusu do Polski, tak, że tam były pieniądze, tam jeszcze sprzęt jakiś sportowy, bodajże piłki i stroje w rozliczeniu, także no tutaj wiele praktycznie jest tych anegdot. Natomiast rzeczywiście tutaj Zbigniew Boniek mówi w ten sposób, tak, przeciwnicy go szanowali, a czołowy polski napastnik Marian Norkowski mógł się poświęcić strzelaniu bramek dla Polonii. Powiedział, że z tyłu ma Bońka, który zatrzyma przeciwników. Ja za, bar- za bardzo nie pamiętam ojca z boiska, ale jego cechy na pewno przejąłem. Dopóki jest szansa, to walczę, kiedy nie ma też, żeby móc spojrzeć sobie w twarz. Tak? No ja tutaj przypomnę tak naprawdę legendarne poświęcenie Zbigniewa Bońka, gdzie praktycznie przyjechał na mecz reprezentacji Polski, tak, i za bardzo na to się nie zgadzały praktycznie władze Juventusu. No i nawet była sytuacja tego typu, że padły słowa, że jeżeli po prostu pojedzie na mecz reprezentacji Polski, klub na to się nie zgadza, że jeżeli pojedzie, no to może tutaj wrócić do klubu, ale już nie będzie miał zatrudnienie. Czyli zobaczcie sobie, tak, Zbigniew Boniek praktycznie pojechał na mecz reprezentacji Polski, Postawił na szali, tak, praktycznie swoją rodzinę, tak, byt rodziny. No oczywiście pewnie miał jakieś środki finansowe, tak, znalazłby pewnie zatrudnienie w innym klubie, no ale to był stres, to były nerwy, tak, nie było też takich agentów, tak, teraz są agenci praktycznie piłkarscy, którzy są w stanie tak szybko znaleźć klub. No i, no ale na szczęście wrócił później do, do, do Juventusu, do, no, do, po prostu do klubu, no i klub go nie zwolnił, tak? Natomiast rzeczywiście takie padły słowa, że jak pojedzie na, na dan-, dany mecz, no to praktycznie może to się spotkać z tym, że no już nie będzie miał zatrudnienia w drużynie, tak? W drużynie Juventusu. No dzisiaj raczej z tym się nie spotyka, tak? Z takimi informacjami e, piłkarze no muszą jeździć na mecze reprezentacji, czy chcą, czy też nie, no bo jest to praktycznie obowiązek, tak? E, natomiast no rzadko się zdarza, żeby jakiś klub nie puścił piłkarza, no nawet Robert Lewandowski przyjeżdża, a tak teoretycznie można też było powiedzieć, że jeden z najlepszych piłkarzy na świecie to Messi na przykład, czy Robert Lewandowski, czy Cristiano Ronaldo, no to na przykład nie powinni jeździć na mecze reprezentacji, tak, no bo może się tam coś stać, jakaś kontuzja, a później jak będą grać w swoim klubie macierzystym, no ale to nie ma znaczenia, tak, to oczywiście nie ma znaczenia, że i piłkarz jest w dobrej dyspozycji, kontuzję może złapać zarówno w meczu ligowym, jak i też w meczu reprezentacji Polski. Także tutaj była sytuacja z Arkiem, na przykład Milikiem. Arek Milik dopiero co przyszedł do Napoli za gigantyczne praktycznie pieniądze, tam było chyba trzydzieści dwa miliony euro z Ajaxu Amsterdam i zaraz po tym w niedługim czasie praktycznie złapał kontuzję na meczu reprezentacji Polski, tak? Natomiast Napoli tak naprawdę konsekwentnie na niego stawiało, tutaj poczekano, aż wyleczy tą kontuzję, wrócił do dyspozycji i dalej występuje w Napoli, strzela gole. Także no nie można się oczywiście tym jakby kierować. Natomiast rzeczywiście, tak powiedziałem, no ci zwykli tak naprawdę zawodnicy, pasjonaci piłki nożnej, tak, którzy kochają tą piłkę nożną, to oni rzeczywiście budują, budują, budują tą piłkę nożną, a nie wielkie korporacje, firmy, tak, które to oczywiście jakby biorą od strony takiej marketingowej, zarządzają, bo to liczy się tak naprawdę pasja, zainteresowanie zwykłych tak naprawdę zawodników. Poza tym nie każdy zawodnik osiągnie karierę. Pamiętajmy, że często patrzymy na, przez pryzmat tutaj, tak, na, na, czy na Messiego, czy na Roberta Lewandowskiego, czy na Cristiano Ronaldo, jak na jakichś bogów piłkarskich, a, a powiedzmy sobie wprost, że to jest też kwestia szczęścia, tak, wiele tam jest czynników, jeśli chodzi o, o to, żeby tą karierę osiągnąć, ale też jest kwestia czynników, tak, kwestia po prostu szczęścia, kwestia tego, że na przykład piłkarz nie ma jakiejś kontuzji poważniejszej. Wielu było piłkarzy, którzy się dobrze zapowiadali, a kontuzja kompletnie przekreśliła ich karierę piłkarską. Natomiast to też jest kwestia szczęścia, jeśli chodzi o wybory. Wielokrotnie przedstawiałem to na moim kanale, jeśli chodzi o na przykład o Roberta Lewandowskiego i Krzysztofa Piątka, że mieliby, że mają praktycznie tutaj ten sam tor, jeśli chodzi o karierę. Robert Lewandowski właśnie był przymierzony do Genui, nawet był na miejscu, oglądał te ośrodki tak sportowe. Natomiast ostatecznie poszedł do Borussii Dortmund, bo klub go chciał, tak? Ostatecznie podjął decyzję inną w ostatnim, w, w ostatniej chwili. No i zobaczmy sobie, jak ta kariera zupełnie inaczej wygląda, tak nabrała tempa.
A Robert Lewandowski, potem wiadomo Borussia Dortmund, później Bayern Monachium, także Krzysztof Piątek poszedł do Genui kilka lat później, no i zupełnie inaczej ta, ta kariera jego wygląda, tak, potem z Genui przeszedł do Milanu i tu już ta kariera zastopowała, tak, też ta liga włoska jest bardzo wymagająca, ciężka. Natomiast rzeczywiście Robert Lewandowski, tak, tutaj w, lepiej mu idzie praktycznie w tej lidze, Bundeslidze. Nie wiem, czy byłoby mu tak dobrze po prostu w lidze włoskiej, tak, w Serie A. Natomiast rzeczywiście no, można powiedzieć, że te kariery były zbieżne, tak? Były zbieżne. To tutaj po piątku można zobaczyć tak naprawdę, jak kariera by przebiegała Roberta Lewandowskiego, tak? Po piątku można właśnie było to zobaczyć. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Możecie też napisać w komentarzach, tak? Tutaj wyrazy jakieś współczucia, kondolencje dla prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniewa Bońka. Być może znajdą się tutaj, tak, tacy właśnie tutaj ludzie, którzy pamiętają właśnie Józefa Bońka, być może ich trenował, być może pamiętają go z boiska, tak, chociaż no na pewno tych ludzi jest bardzo mało już teraz. Natomiast rzeczywiście możecie napisać kilka słów tutaj wsparcia, na pewno to będą miłe słowa dla prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.